Dzisiaj nowy odcinek, gdzie składać takiego robota i chłopka.
Jakiego robota? Golema, a nie robota.
Golem z lawy.
Golem z dyni raczej.
Z lawy. Bo na golemy się zawsze daje głowę.
Ty, a nie brakuje czegoś temu rozbójnikowi?
Z dyni.
Kto to jest w ogóle? Jakiś hunter? Kto to jest?
Rozbójnik.
Rozbójnik, no. No, pokażmy.
Minecraft.
Minecraftowy rozbójnik gotowy. Z kuszą mamy kuszową, minecraftową kuszę. A teraz najtrudniejsze, próbujemy złożyć jakoś, odtworzyć tego.
Najłatwiejsze. Dun, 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 dun. Najłatwiejsze ze wszystkiego. Jak to są te klocki? Najłatwiejsze ze wszystkiego.
Chyba to, co? Aha, ty nogi mu robisz, dobra. Coś ci nie wychodzi. Ręce do góry, bo strzelam. A ty nie masz rąk.
Hej.
No to nogi do góry.
<laughs>
Nóg też nie masz. To głowa do góry. Byle nie tyłek do góry, no.
Tak. Na pewno nie.
<laughs> Tyłek do góry. No. No prawie skończony. 3 klocki ci zostały. Poradzisz sobie? No podstawkę można by było na końcu dać, żeby ci nie odpadała.
Dwa kloczki.
No, wiedziałem, że ci odpadnie.
Dwa kloczki.
Dłonie.
Dłonie?
No, takie minecraftowe, czyli kwadratowe.
A.
Dobra, i mamy zestaw z gazetki.
Ręce do góry.
Golem
Ręce do góry, bo strzelam.
i rozbójnik. Gazetkowy zestaw Lego Minecraft. Tomek przejął kontrolę i zakończył kontrolę.
Pa, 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 pa. Pa, pa. Pamiętajcie o subskrypcji, lajkach i łapkach. Możecie też postawić stację kawę, żeby nie zasnął, podczas robienia mieć głód. Pa!